Z cyklu z notatnika satyryka. W czasach, kiedy jeszcze występowałem, bywało tak, że miałem bis. Bis to jest wtedy, kiedy ludność krzyczy bis, to znaczy, że bis. No i wtedy śpiewałem taką piosenkę specjalnie przygotowaną na tę okoliczność, a jak dalej pojawiały się te okrzyki, wtedy opowiadałem taką historię, którą powiedział mi nasz kolega, który, no nie bójmy się tego słowa, miał pewne kłopoty z alkoholem. No otóż pewnego dnia ten nasz kolega postanowił, że jednak dziś nie będzie się alkoholizował, tylko zaprosi żonę do kina. No i mówi to, słuchaj, to ty sobie siedź tutaj, żono moja, a ja pójdę kupić bilety. No i poszedł kupić bilety, kupił te bilety i wraca. Wraca i spotkał po drodze drugiego kolegę, który też podobno miał problemy z tym napojem, o którym mówiłem. I ten kolega mówi, ty słuchaj, a może byśmy się tak po jednym machnęli, tutaj jest knajpka. A mówi, no po jednym, no to pewno, że tak. No i tak po jednym, po drugim, po trzecim i nagle on patrzy na zegarek, mówi, rany boskie, przecież zaraz się ten film zaczyna. Pożegnał się z kolegą wylewnie i pobiegł do żony. No i żona mówi, gdzieś ty był tyle czasu? A on mówi, no stałem w kolejce po bilety. No i <clears throat> idą do tego kina, elegancko ubrani, wchodzą, na sali 8 osób. I ona pyta, i gdzie ci ludzie? Nie przyszli. Także ja Państwu dziękuję, że Państwo mnie oglądają, mimo że nikt z Państwa nie krzyczał wcześniej bis.